My chcemy powitać nasze małżeństwo. Jeszcze raz dzień dobry.
Laura i Karol Mikulec, witamy Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Witamy serdecznie, bardzo nam miło.
Dzisiaj mamy najpiękniejszy dzień na całym świecie. Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Cheeseburgera.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Dokładnie tak. Dzisiaj smażymy cheeseburgery. Będziemy je robić w formie smash i razem wspólnie przygotujemy sobie trzy takie wersje.
To jest forma smash.
Jeśli chodzi o formę smash, kładziemy kulkę mięsa, 70-80 gram najlepiej.
Właśnie.
To jest wołowina.
Wołowina z 5 elementów wołowych.
Łopatka czy co to jest?
To jest 5 elementów wołowych z jałówki, wiek biologiczny sprawdzony po skostnieniu, marmurkowatość najwyższego stopnia, tam jest rozbratel, kark, łopatka, mostek i też szponder wołowy.
Tak? Tak.
Także bierzemy smasher do ręki, zgniatamy bardzo mocnym, dokładnie tak.
Takie żelazko.
I przygniatasz to ile wlezie.
Przygniatamy, dokładnie, tak żeby powstał tak zwany crust.
Mhm.
Bardzo ważna rzecz, crust, czyli spiek na brzegach wołowiny od spodu.
Kras? A, kras.
Gdy ją obrócimy, teraz bierzemy solniczki
A jak nie mam takiego żelazka, to czym to mogę zrobić w domu?
szpatułką. Najlepiej szpatułką, tylko wtedy też można na mięso podłożyć papier do pieczenia.
Szpatułką, dobra. A ty jakąś oliwę tutaj dawałeś albo olej?
Nic. Ta wołowina, sucha patelnia.
Sucha patelnia. Dobra.
Najlepiej żeliwna patelnia w domu i najlepiej stalowa. Unikać no-stick patelni, ponieważ mięso nie uzyska crustu.
I jak długo z każdej strony?
Z każdej strony 90-60 sekund wystarczy.
Masz to wyliczone już w głowie, czy po prostu widzisz?
To widać, tak, widzimy. Jeśli chodzi o ten moment obrotu, jest to moment właśnie w tym momencie.
Tak.
Widzimy lekką rosę i obracamy mięso ostrą łopatką. Tutaj widzimy crust.
Cieniutkie jak pergamin.
Dokładnie, dokładnie tak. I na tej stronie kładziemy zgodnie z ideą cheeseburger 2 plastry sera.
Ser. Dwa. To dobrze.
Tak, aż 2.
Na bogato.
Dokładnie tak.
Niedobrze. To nie aż, to bardzo dobrze, że.
To jest keto burger, słuchaj.
<laughs>
<laughs> Ser, tłuszcz i tyle. Ale czy to jest cheddar, czy co to jest?
To jest cheddar topiony. Tak, to jest cheddar topiony.
No dobra, i potem to lecimy z tym do Laury, tak?
Składniki. Dokładnie tak. Składniki. Mięsko kładziemy na dolną część bułki. Tutaj mamy takiego klasycznego cheeseburgera, dlatego ketchup, musztarda, biała cebulka, pipie.
A ty teraz dałeś double, czyli
Ale
Tak,
jeden kotlet na drugi.
jaki duży, że on ma tak wystawać na tej bułki.
podwójne. Tak.
Dokładnie tak. To jest właśnie ten efekt.
Podwójny, proszę bardzo.
Laura, zaprezentuj.
Tutaj pokażemy tutaj do kamery, proszę bardzo. No, pięknie pachnie, mogę tyle powiedzieć. To jest mój ulubiony burger, także
A ile takich burgerów dzisiaj przygotujecie?
80 aż. Także wykarmimy wszystkich, dla każdego starczy. Zapraszamy na degustację.
To prosimy 80 razy 2, bo jeszcze tutaj jest dużo chętnych.
Jasne, oczywiście.
Tak.
I zrobiliśmy jeszcze wersję taką z lekkim twistem, z bekonem.
Aha.
Bekon mamy bardzo fajny, długo dojrzewający, opalany drewnem bukowym. No i tutaj możemy sobie opcjonalnie jalapeno dorzucić, prawda? I sosik, właśnie sosik. Robimy sobie sosik. Ten sosik jest na bazie majonezu, keczupu, słodkiej Papryki, sól, pieprz, czosnek siekany, cebulka i pikiel.
To
No to...
I dokładnie tak.
przygotujemy go może w następnym wejściu. Dobrze?
Czekamy na Państwa, chociaż za chwilę zobaczycie, że już tutaj mamy pierwszych chętnych, ale z nami są Oliwia i Konrad, którzy opowiedzą, jakie burgery w tej chwili podajemy naszym widzom.
Dzień dobry.
Jasne. Dzień dobry. Mamy dla Państwa z okazji Dnia Cheeseburgera przygotowany poczęstunek, jakim jest w tym <clears throat> pierwsze wydanie klasyczny cheeseburger z serem cheddar, piklem oraz cebulą białą. Tutaj w tym momencie poczęstujemy naszych gości tym posiłkiem.
A ja w tym czasie już do Państwa. Tak, oczywiście, opowiadajcie dalej, ja tutaj częstuję.
Tak, jasne, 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 podaję dalej.
I tylko zapytam młodą damę, czy młoda dama też burgera?
Tak.
Młoda dama nie, dobrze.
Mamy dla Państwa przygotowane trzy pozycje z okazji tego święta. Pierwszą z nich, tak jak wspomniałem, jest ser cheddar. Następnie będziemy mieć ser szwajcarski oraz ser provolone, który pochodzi z Włoch.
Proszę się nie krępować, proszę jeść.
Tak, zapraszamy do degustacji.
Zapraszamy tutaj róg Hożej Marszałkowskiej.
Z chęcią czekamy na Państwa opinię.
Czekamy do 11:30. Jesteśmy z Państwem, ale i z Laurą i Karolem, którzy przygotowują burgery. Teraz czas na Szwajcarię, czyli co dokładnie?
Dajemy szwajcarski ser i tutaj mamy autorski bardzo fajny sosik na bazie papryczek chipotle, sok z cytryny, czosnek, pieprz, sól, słodka papryka, majonez, sos Worcester i to nam robi główną robotę. I tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o mięsko, to tutaj może Karol pokaże, dajemy jeszcze dodatkowo pieczareczkę, będziemy ją grillować razem z mięsem.
I jeżeli chodzi o ten sos, co dokładnie w nim jest?
Kładziemy pieczarki.
No więc tak, papryczki chipotle w sosie adobo, sól, pieprz, sok z cytryny, czosnek posiekany, słodka papryka, majonez i sos Worcester. I tutaj mamy taki piękny, gotowy sosik i ten sosik dajemy do burgera.
Na ostro. Tak, jeżeli chodzi o tę <laughs> propozycję, no dobrze. A z nami jest pani Renata, która przez lata była w Stanach Zjednoczonych i mówi, że nasze burgery są lepsze. A dlaczego?
Nasze mięso jest bardzo zdrowe, dobre, warzywa z ogrodów też naszych polskich i przede wszystkim sosy wyrabiamy sami, a oni wszystko jednak mają chemiczne.
Czyli to, co jest w środku w naszych burgerach, jest przepyszne. No dobrze, ja tutaj zaraz zabieram tę naszą tacę i idę do naszych państwa, proszę bardzo. Ale zastanawiamy się nad tym, czy pogoda będzie nam sprzyjała podczas jedzenia tych burgerów. Przechodzimy teraz do pysznych burgerów, które tutaj od samego rana Laura, Karol, Konrad i Oliwia przygotowują dla Państwa, ale teraz zupełnie inny klimat.
Tak, zupełnie inna odsłona, tym razem wersja Philly cheesesteak. Tutaj mamy trzecią wersję sera, ser provolone tym razem i tutaj nasza główna gwiazda, czyli mięso, antrykot posiekany na cienkie plasterki. Tutaj proszę spojrzeć, jak Karol smaży razem z białą cebulką.
No właśnie, bo tutaj zupełnie inaczej, czyli smażymy już z cebulą.
Tak, z cebulą Philly cheesesteaka smażymy. Można ewentualnie też wybrać opcję z pieczarką. Teraz dzieje się magia, bo w Philly cheesesteaku ważne jest praca łopatkami, czyli posiekanie na grillu Philly cheesesteaka, czyli antrykotu, żeby później można było go położyć jako topping na burgera. Więc bawimy się tym mięsem, przekładamy i jak ono zostanie upieczone, dodajemy
Na razie w ogóle tego nie widzę. Co ty teraz z tym zrobisz?
teraz. Czekam, aż mięso się skarmelizuje, ponieważ w przyprawach mamy dodany brązowy cukier. Mieszanka ma też tymianek, pieprz cytrynowy, bo bardzo dobrze pasuje do wołowiny. I mięso, jak już z jednej strony jest mocniej skarmelizowane, dodajemy sera provolone. Nie boimy się.
Tutaj, na grill.
Dokładnie tak. Aby ten ser połączył się z mięsem, wtopił. Nie boimy się dać bardzo dużej ilości sera.
Teoretycznie telewizja nie przekazuje smaku i zapachu, ale mam wrażenie, że Państwo czują ten smak i czują ten zapach.
Dokładnie.
Wygląda fantastycznie. I co teraz się z tym będzie działo? To przekładamy na bułki?
Na bułeczkę.
Dokładnie tak, ale zanim to zrobimy, bo to jest dzień cheeseburgera, wysmażymy smashed burgera metodą smash, czyli dociskamy mięso na grillu, przyprawiamy. Taki burger potrzebuje 90 sekund z jednej strony, z drugiej 30, także chwilkę musimy poczekać. Tutaj mamy,
Zabieram tacę, bo tutaj już są te gotowe cheeseburgery, które są przepyszne. Państwo potwierdzają, za chwilę już kolejna porcja. Słuchajcie, umówimy się, że ja wam przyniosę na górę te burgery, ale teraz podsumowanie, co dzisiaj było w naszej kuchni.
Dzisiaj udało nam się przyrządzić cheeseburgera w stylu klasycznym, w stylu szwajcarskim i Philly cheesesteaka. Proszę tylko spojrzeć.
Który jest który? Ten pierwszy.
Ten pierwszy jest klasyczny, tak, ten drugi jest w stylu szwajcarskim, a ostatni Philly cheesesteak z serem provolone.
I to wszystko czekało na Państwa. Tutaj jeszcze się dosmaża mięso.
tak, jeszcze mamy chętnych na burgery, będziemy rozdawać.
Jeszcze mamy mięsko. Proszę bardzo, tutaj jest bułeczka ekstra.
Dobrze, no to zróbmy teraz na antenie może takiego jednego.
Proszę bardzo.
O,
Czy to ten szwajcarski? Dobrze rozpoznaję?
Tutaj mamy ser provolone i ser amerykański cheddar, więc tutaj jest taki, Karol zrobił taką, dokładnie tak, taką wersję dodatkową.
Miks. No dobrze, to tutaj... Aha, to jeszcze może wy czystymi rękami.
Tak, proszę bardzo.
I jeszcze takie specjalne pozdrowienia od was, prawda?
Proszę bardzo. Tak, pozdrawiamy nasze dzieciaczki Liamka i Leosia i nasz ukochany Nowy Sącz. Bardzo wam dziękujemy za tak miłe przyjęcie.
I to my dziękujemy Państwu też. Już za chwilę będą kolejne burgery. Dziękujemy, że byliście z nami i że byliście tak licznie tutaj, na rogu Hożej i Marszałkowskiej. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia, dziękujemy bardzo.
dziękujemy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.